Witam serdecznie w słonecznej Hiszpanii. Jesteśmy dzisiaj w miejscowości Torre la Mata. Obejrzymy z wami dzisiaj piękny townhouse na zamkniętej urbanizacji z basenem, z dużą ilością stref zielonych. E, Do plaży stąd mamy około kilometru, do bliż, najbliższego sklepu mamy sto metrów, to jest supermarket Dialprix. W pobliżu mamy też restaurację, sklep, niedaleko przystanek autobusowy. Nasz dzisiejszy townhouse ma dwa poziomy, dwie sypialnie, dwie łazienki, kilka tarasów i jest w cenie sto dziewięćdziesiąt sześć tysięcy euro, więc chodźcie ze mną, obejrzymy. A więc przechodzimy od naszego basenu do naszego narożnego segmentu. Mamy tu bardzo przyjemnie trawę, takie palmy, bardzo dużo roślinek, zieleni, jest przyjemnie. Przechodzimy i tu mamy taką nasz, e, taki nasz e, taras, takie podwórko. Naprzeciwko mamy też takie wspólne podwórko dla sąsiadów naprzeciwko i do tego naszego segmentu. Jest tu dużo miejsca, dużo różnego rodzaju e, roślinek. Mamy część zaszkloną, żeby nie wiało. Można sobie tu e, grill na przykład zrobić, odpoczywać, jest bardzo przyjemnie, słonecznie. I wchodzimy do budynku i trafiamy od razu do salonu. Salon jest bardzo przestronny, podzielony na kilka stref. To jest nasza strefa obiadowa, mamy tu stół, okno jest też bardzo przytulnie. Z tej strony mamy strefę wypoczynkową, mamy kanapę, telewizję, mamy kominek prawdziwy, który możemy odpalić i to jest nasza kuchnia. Kuchnia jest otwarta, em, jest ona wyposażona we wszystko, co potrzebujemy, wszystkie A G D, dużo różnych miejsc do przechowywania, e, i różnych naszych rzeczy. Jest wyposażona. I teraz przechodzimy, to jest nasz przedpokój, wejście na górę, to jest po, po prawą rękę, e, komórka, mamy tam schowany boiler, takie inne rzeczy. To jest nasza łazienka pierwsza, no na górze mamy jeszcze jedną łazienkę i dwie sypialnie, a więc idziemy, zobaczymy teraz górę. I wchodzimy na górę, trafiamy od razu do takiego przedpokoju i przechodzimy, to jest nasza łazienka, to jest nasza druga łazienka w budynku, jest ona wyposażona we wszystko, co potrzebujemy, jest w dobrym stanie i w tym momencie nasz townhouse dzieli się na nasze dwie sypialnie. To jest nasza sypialnia pierwsza, mamy tu dwie, dwa łóżka, mamy okna na zewnątrz, nie mamy tu okien w patio, co jest na duży plus, duża szafa w zabudowie i oczywiście klimatyzacja. I przechodzimy do naszej drugiej głównej sypialni. Mamy tu też dwa łóżka, e, i szafę dużą w zabudowie, oczywiście też klimatyzację i mamy tu przepiękny taki taras, gdzie możemy sobie postawić sobie stolik, odpoczywać. Bardzo jest przyjemnie, mamy tu przepiękne widoki na naszą urbanizację, na palmy, na nasze zielone strefy. Jest bardzo, ale to bardzo przyjemnie. A więc obejrzeliśmy z wami przepiękny townhouse, taki segment narożny, na zamkniętej urbanizacji z basenem, z dużą ilością zielonej strefy. Są w cenie sto dziewięćdziesiąt sześć tysięcy euro. Jest to bardzo dobra cena za taką nieruchomość. Bliziutko mamy, e, sklep, restaurację, do plaży mamy kilometr, więc jeżeli jesteście zainteresowani taką ofertą lub ewentualnie potrzebujecie coś innego, proszę pisać pod mój numer telefonu i zapraszam do pozostałych filmików.